Witam Was na kanale 4 Strefy Tajemnic. Ziemia to cudowne miejsce stanowiące dom dla niezliczonej liczby gatunków zwierząt i roślin. Nasza planeta jest pełna życia. Dosłownie, gdzie nie spojrzymy i gdzie nie zaglądniemy, ujrzymy mnogość przeróżnych gatunków roślin, zwierząt, grzybów. Mikrobiolodzy za pomocą mikroskopów dostrzegą setki tysięcy rodzajów bakterii, wirusów i innych mikroorganizmów. Życie jest wszędzie dookoła nas. Dla zobrazowania skali rozmiaru tego życia, pomyślcie, że współcześnie szacowana ilość gatunków zwierząt na Ziemi to około 8 milionów, bakterii 9 milionów, grzybów 1,5 miliona, a roślin około 400 tysięcy. Różnorodność ziemskiego życia to jedna z najbardziej fascynujących rzeczy, którą kiedykolwiek mógł poznać człowiek, jednak co jakiś czas nasza planeta bombardowana jest potężnymi deszczami promieniowania kosmicznego, których ogrom i skalę odkrywają badacze z całego świata. Jednak, aby lepiej wprowadzić Was w ten temat, przedstawię Wam kilka ciekawych informacji i ważnych wniosków z nich wynikających. Czy wiecie, że działalność człowieka, w tym w szczególności wycinanie lasów, zanieczyszczanie wody i zajmowanie terenów biologicznie czynnych, przyczyniła się do zdziesiątkowania w przybliżeniu aż 60% gatunków zwierząt? Działalność najbogatszych i najbardziej zamożnych ludzi bezwzględnie przyczynia się do systematycznego i skutecznego wybijania kolejnych gatunków ziemskiego życia. Fundowany nam postęp cywilizacyjny odbywa się największym możliwym kosztem, jakim jest wyniszczanie własnego domu. Postępujący rozwój technologii, bez której człowiek współcześnie nie jest w stanie wyobrazić sobie życia, to współcześnie również postępująca destrukcja naszego ziemskiego domu. Najświeższym i najdoskonalszym przykładem w tym zakresie jest ostatnie działanie Japonii, która podjęła decyzję o spuszczaniu do oceanu radioaktywnej wody z uszkodzonej przed laty elektrowni atomowej w Fukushimie. Japończycy podpierają się opiniami naukowców, którzy powiedzieli, że bezpieczne spuszczenie radioaktywnej wody nie będzie miało negatywnego przełożenia na środowisko. Podobnie wypowiadają się niezależni obserwatorzy z ONZ, którzy stwierdzili, że niewielkie ilości niebezpiecznych substancji radioaktywnych nie powinny wpływać na ekosystem.
Jak zatem widzimy, dożyliśmy czasów, w których spuszczanie radioaktywnej wody do oceanu nie jest czymś złym ani niebezpiecznym. Ten konkretny przykład pokazuje, że ważniejszy niż zdrowie ludzkie czy nieskażanie oceanów jest szybki postęp cywilizacyjny. Bez elektrowni atomowych ludzie nigdy nie zaszliby tak daleko. Współcześnie do podsuwanego nam rozwoju technologii potrzebny jest prąd, bardzo dużo prądu. To jego potężne ilości określają tempo rozwoju współczesnej cywilizacji i tempo rozwoju technologii teleinformatycznych. Mówiąc krótko i dosłownie, bez prądu nie ma współczesnej technologii i obecnego systemu. Idąc dalej, można pokusić się o stwierdzenie, że brak prądu to szansa dla ludzkości na odnowę jej wartości, a przede wszystkim szansa dla Ziemi, która będzie mogła się zregenerować. Oprócz rozbłysków słonecznych, które mogą cofnąć nas do epoki kamienia, niszcząc wszelki dorobek technologiczny człowieka, japoński zespół naukowców na czele z astronomem Fusa Miyake odkrył istnienie tajemniczych wydarzeń kosmicznych, które w przeszłości, i to całkiem nieodległej, wywierały wpływ na całą planetę. Te zdarzenia zostały nazwane zdarzeniami Miyake i tą nazwą dzisiaj określa się potężny wybuch promieniowania kosmicznego. Pochodzenie i przyczyna tego wzrostu aktywności promieniowania kosmicznego nie są obecnie znane. Tak naprawdę w każdej chwili w Ziemię może uderzyć intensywny deszcz promieniowania z kosmosu. Ostatni raz coś takiego wydarzyło się w 993 roku naszej ery. W 2012 roku absolwentka Uniwersytetu w Nagoi, Fusa Miyake, uważnie przyglądała się słojom 1900-letniego japońskiego cedru, który został ścięty w 1956 roku. Miyake dosłownie szukała historii, o której mogłaby dowiedzieć się ze słojów drzewa, gdyż są one, podobnie jak rdzenie lodowe pobierane z Antarktydy, niezwykle cennym źródłem informacji o przeszłości naszej planety. Miyake w szczególności szukała miejsc nagromadzenia się węgla 14. Nazywany także radiowęglem, węgiel 14, inaczej C14, jest nieco cięższą wersją stabilnego pierwiastka węgla, czyli węgla 12. Podczas gdy węgiel 12 ma 6 protonów i neutronów, węgiel 14 ma 6 protonów i 8 neutronów. Węgiel 14 jest niestabilny i z czasem ulega rozkładowi.
Choć w obiegu węgla na Ziemi ilość C14 jest nieporównywalnie mniejsza od tego stabilnego, to jego możliwy do odczytania sygnał jest wystarczająco silny, aby badacze mogli odróżnić węgiel radioaktywny od węgla stabilnego w pozostałościach organicznych, takich jak słoje drzew. Miyake po odczytaniu pierwszych rezultatów analiz wiedziała, że ma do czynienia z czymś wielkim i bardzo tajemniczym. Dokonane analizy słojów drzewa wykazały, że pod koniec VIII wieku naszej ery w jednym ze słojów nastąpił wyraźny wzrost stężenia węgla 14. Analiza potwierdziła, że w słojach drzewa, które pojawiły się w latach 774-775 naszej ery, występuje 12% wzrost zawartości węgla 14, a to sugeruje wystąpienie wydarzenia 20 razy większego niż zwykłe zjawisko kosmiczne w postaci rozbłysku słonecznego. Inni badacze potwierdzili ustalenia Miyake również w drzewach europejskich i północnoamerykańskich. Co więcej, w rdzeniach lodowych z Antarktydy, datowanych na lata 774-775 naszej ery, naukowcy odkryli ślady zwiększenia izotopów berylu. Zbiorowe ustalenia dostarczyły licznych dowodów na to, że przedmiotowe wydarzenie było zjawiskiem globalnym, a nie lokalnym. Miyake i jej zespół opublikowali swoje wyniki w magazynie Nature w 2012 roku. Od tego czasu badacze odkryli kolejne dowody na istnienie innych, równie potężnych wydarzeń w odległej przeszłości. Wydarzenia Miyake, które charakteryzują się nagłymi, jednorocznymi skokami stężenia węgla 14 w drzewach, a także berylu 10 i chloru 36 w lodowych rdzeniach. Współcześnie zostały potwierdzone następujące daty wystąpienia zjawiska. 7176 rok przed naszą erą, 5410 przed naszą erą, 5259 przed naszą erą, 774 naszej ery i 993. Zdarzenia Miyake wykazują znacznie większą intensywność niż rozbłyski słoneczne, które wywołały choćby tzw. zdarzenie Carrington w 1859 roku, czyli jedną z najbardziej intensywnych burz magnetycznych na Ziemi w dotychczasowej historii. Te dwa dni w 1859 roku to ledwo plamka. Węgiel 14 zmagazynowany w słojach drzew w tym roku prawie w ogóle nie wzrósł. Wydarzenie Miyake to wielki, niespodziewany gość, który sparaliżowałby współczesne społeczeństwo. Niestety, wydarzenia Miyake niosą ze sobą złowrogą obietnicę zakłócenia przyszłości i zakłócenia w rozwoju ludzkości.
W obliczu wydarzenia na poziomie Carrington nasze nowoczesne systemy telekomunikacyjne ulegną całkowitemu załamaniu. Nastąpiłby chaos. Zauważmy, że w tym przypadku mówimy o wydarzeniu nieporównywalnie słabszym niż zdarzenie Miyake, a choć było znacznie mniejsze, współcześnie zniszczyłoby cały dorobek informatyczny ludzkości. Wydarzenie Carrington było stosunkowo niewielkie. W obliczu fali cząstek o wysokiej energii charakterystycznych dla zdarzenia Miyake, wystarczająco potężnego, aby pozostawić ślad w słojach drzew, indukowany prąd zniszczyłby systemy komputerowe tysięcy satelitów otaczających Ziemię, paraliżując je na lata, jeśli nie na stałe. W obliczu informacji o planowanym wysłaniu na ziemską orbitę docelowej ilości około 12 tysięcy satelitów Starlink, których obecnie w przybliżeniu jest około 3,5 tysiąca, to na niebie mielibyśmy niesamowity festiwal ognia w postaci niekontrolowanego upadku 12 tysięcy satelitów. Wszystkie sieci energetyczne natychmiast przestałyby pracować, a wszystko, co opiera się na energii elektrycznej, przestanie działać. Ludzkość po prostu zostanie sparaliżowana. Biorąc pod uwagę zagrożenie, naukowcy starają się ustalić dokładną przyczynę występowania zdarzeń Miyake i czy ma ono jakiś przewidywalny wzór lub cykl. Dzięki tym informacjom moglibyśmy zapobiegawczo wyłączać wszystkie satelity i systemy telekomunikacyjne, a także elektrownie i serwerownie. Alternatywnie moglibyśmy opracować metody ochrony ludzi i sprzętu na Ziemi i w kosmosie. Jednak przy obecnym stanie technologii wydaje się to całkowicie niemożliwe. W obecnej sytuacji Ziemia jest bezbronnym celem, całkowicie ślepym, nie wiedzącym, kiedy zdarzenie Miyake może znowu zbombardować planetę. Nie ma naukowego konsensusu co do proponowanych wyjaśnień źródeł tych zdarzeń, takich jak supernowe czy rozbłyski słoneczne. Nikt póki co nie wie, skąd te gigantyczne deszcze promieniowania docierają i kto lub co je wywołuje. Niektórzy badacze są zdania, że zdarzeń Miyake nie zrozumiemy do czasu, kiedy sami nie będziemy jego świadkami. Jest to los, którego oczywiście większość woli uniknąć. Jednak takie wydarzenie w obliczu wyniszczania życia na Ziemi przez najbogatszych ludzi mogłoby tak naprawdę być wielką pomocną dłonią wyciągniętą zarówno dla ludzkości, jak i dla całej planety.
Całkowita likwidacja obecnie panującego systemu i perspektyw na jego rozwój mogłoby dać ludzkości szansę na podążenie nieco inną drogą. Jak zatem widzimy, w zależności od perspektywy, niszczycielskie wydarzenie Miyake w pewnych uwarunkowaniach może być czymś niezwykle pomocnym. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Dziękuję za waszą uwagę. Życzę wam dobrego i spokojnego dnia. Do usłyszenia.